Barowa, bajkowa jest dzisiaj pogoda, w chuj podjar do chlania stoi pierwszy sowa, w chuj chętny, namiętny, okiem za balsamem, woci wzrokiem, teraz szuka wataszkowa, a watacha przy barze, chleje w ryje fenol, lecą kapy wody i piwka się pienią, w T V-ku cały czas mienią się komunikaty, że słońce to mają, może kurwa w Ohio, barze gra muzyka i jest odlotowo, wszystkie dziwki i szparagi wyglądają dziś szałowo, do taktu wesoło, harcuje peja rychu, a król B D H muli dupy gdzieś na strychu, po wschodzie na wdechu, coś wypić trzeba godnie, bo znów deszcz pierdolną i strugi spłyną oknem, bez kurwy, pogodnie, słychać głos Kajmana, na bal stoję hajsman, będę chlał od rana.
Ja mam plan na balsam, ale na ławkach mokro, bo pada kurwa non stop, ja mam już tego dość, yo. Wbijam mocno, chuj w taką akcję, najpierw bals na klatce i widzimy się w knajpie. Z pogodą nie pogodą, idź no do dom albo bier bro z baru, tu siedzi paru pod stołem z halbą. Przy barze marynarze snują opowieści, przemoczone t-shirty dupą opinają piersi. Kto pierwszy postawi kolejkę turystce, ma szansę wejść na szczyt gdzieś w antryju pod kiblem. Barman rzuć no ten mixtape na deki, polecą tajojty, poleci tynk z gips deki. Kupa beki, Lech po godzinach szumi, freestyle ziombel crew, każdy godo jak umi. Biba nabiera tera tempa, przybywa kręgli, dopóki leje nikt nie wejdzie przez te drzwi. Suszymy butelki, bo dopisuje forma, kelnerki łykają bajerki w stylu Dorna. E, e, u nas to norma, otumaniony kubeł nie kompromituje ziąbla. Wkokosił się za bar i wyciąga co zdoła, zaś się porządna gorzoła leje po stołach. Krzyczymy sto lat, tak kończy się kontrola i wszyscy tu skończymy kurwa ryjem do zola. Do baru,
Kiedy tną deszczu strugi, wieczór będzie długi.
do baru, Do baru,
Zatańczyć z diabłem walca.
Zapraszamy, brama baru otwarta. Do baru,
Kiedy tną deszczu strugi, wieczór będzie długi.
do baru, Do baru,
Zatańczyć z diabłem walca.
Zapraszamy, brama baru otwarta.
Moja wataha man kocha tą pogodę. Leje, odpada więc piłka i rower. Trzeba na głowę przyjąć będzie halbę. Już czuję, że gadki będą fest barwne. Barowy karnet ma pan, panie Jurku. Widać pana zawsze na posterunku. W ekwipunku gotowym na libację. Taka pogoda rzecze i ma chłop rację. Są wakacje i takie tam sprawy. Nie będę zgłębiał kina Kurosawy. Raczej do ławy z chłopami zasiądę w barze, gdzie idzie pogawędzić porządnie. Tak najrozsądniej w ten deszcz się zachować. Wiadomo, że przejdzie, więc nie panikować. Wyborowa aura dla wataszków piwka, gorzołka, lolki i kaszczur.
Do baru,
Kiedy tną deszczu strugi, wieczór będzie długi.
do baru, Do baru,
Zatańczyć z diabłem walca.
Zapraszamy, brama baru otwarta. Do baru,
Kiedy tną deszczu strugi, wieczór będzie długi.
do baru, Do baru,
Zatańczyć z diabłem walca.
Zapraszamy, brama baru otwarta.